Wiesz, że są dotacje na start firmy, o których większość osób w ogóle nie słyszała? Z tej strony Jan Bras, to jest kanał BizPlanner o dotacjach i biznesie i dzisiaj opowiem Wam o formach finansowania biznesów, które nie są znane przez większość potencjalnych przyszłych przedsiębiorców. Zostań ze mną do końca, otrzymasz bardzo ciekawy prezent, który pomoże finansować Twoje marzenia o własnej działalności gospodarczej. Szukając dotacji na założenie działalności gospodarczych, większość osób od razu wskazuje Urząd Pracy, dotacje unijne czy preferencyjną pożyczkę wsparcie w starcie, czasami także środki z P F R O N, jeżeli jesteś osobą niepełnosprawną i to jak najbardziej są dobre pierwsze kroki, które można wykonać przy ubieganiu się o dotację, natomiast nie są one jedyne. Spora część osób nigdy nie słyszała o lokalnych grupach działania i właśnie o nich opowiem na początek. Dotacje z lokalnych grup działania to bardzo ciekawy instrument, który kierowany jest dla ludności z miejscowości do dwudziestu tysięcy mieszkańców. Natomiast spora liczba osób w ogóle o nim nie słyszała. Na chwilę obecną nieznany jest do końca kształt tego dofinansowania, natomiast pewne już elementy zostały już udostępnione. Przede wszystkim wiemy, że będziemy mogli ubiegać się o maksymalną kwotę do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, natomiast będzie wymagany wkład własny. W większości przypadków otrzymujemy informacje od urzędów marszałkowskich i lokalnych grup działania, że prawdopodobnie wymagany wkład własny to trzydzieści pięć procent. Dla przykładu, jeżeli będziesz ubiegał się o maksymalną kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy złotych dotacji, będziesz musiał wykazać wkład własny ponad osiemdziesiąt tysięcy złotych, ponieważ liczymy wkład własny nie od kwoty dotacji, a od łącznej wartości inwestycji. To dofinansowanie jest bardzo ciekawe pod kątem możliwości sfinansowania przeróżnych kosztów, natomiast związanych z zakupem nowego sprzętu, oprogramowania, środków transportu, prac remontowo-budowlanych. Nie sfinansujesz z tych środków rzeczy obrotowych, takich jak koszty bieżące, materiał czy towar. Natomiast wciąż stanowi to ciekawą alternatywę do pobudzania przedsiębiorczości na terenach lokalnych. Druga forma finansowania startu nie jest oczywista, ponieważ sam tytuł tego narzędzia nie wskazuje, że można sfinansować z tego start działalności gospodarczej. Mówimy tutaj o bonie na zasiedlenie. Bon kierowany jest do osób, które ze względu na poszukiwanie pracy będą zmieniały miejsce zamieszkania powyżej osiemdziesięciu kilometrów lub łącznie czas dojazdu do nowego miejsca zajmie dziennie ponad trzy godziny. Jednym z wymogów tego bonu będzie znalezienie zatrudnienia lub rozpoczęcie działalności gospodarczej, która zapewni nam co najmniej minimalne wynagrodzenie w które osiągniemy przez sześć miesięcy od otrzymania tego bonu. Oczywiście sama kwota jest stosunkowo niska i jeżeli weźmiemy pod uwagę nawet dotację Urzędu Pracy, to wciąż nie stanowi dużej, dużej pomocy. Maksymalnie możemy ubiegać się o dwukrotność przeciętnego wynagrodzenia, więc na chwilę obecną będzie to w okolicach piętnastu tysięcy złotych. Natomiast bardzo ciekawe w tym dofinansowaniu jest to, że nie musisz rozliczać się z kosztów, które poniesiesz z tych środków. Możesz przeznaczyć te środki na reklamy, promocję, zakup sprzętu, środek transportu czy inne potrzebne Tobie rzeczy, które pomogą między innymi właśnie założyć działalność gospodarczą. To narzędzie daje Ci możliwość nawet nie zakładania działalności gospodarczej sensu stricte, czyli znalezienia zatrudnienia, a rozpoczęcia działalności nierejestrowanej, sprawdzenia swojego pomysłu na biznes i rozwijania go z tych środków. Co więcej, bardzo fajnym rozwiązaniem jest to, że jeżeli oczywiście spełnisz te sześć miesięcy pracy zarobkowej o wysokości minimalnej krajowej i będziesz podpięty pod ubezpieczenia społeczne, a sam pomysł na biznes wystrzeli w górę i będziesz powoli zbliżał się do tego limitu działalności nierejestrowanej, możesz pomyśleć o dotacji na założenie działalności gospodarczej. Na przykład zwalniając się z pracy, starając się jeszcze raz o środki z Urzędu Pracy na założenie działalności gospodarczej albo skorzystania z innej alternatywy. Jak sam widzisz, to bardzo ciekawe narzędzie i pomimo początkowo niskiej kwoty daje Ci możliwość rozwijania swojego pomysłu na biznes i ubiegania się o inne dotacje. A teraz obiecany prezent. Jeżeli planujesz założenie działalności gospodarczej, skomentuj ten materiał słowem dotacja i napisz, jaki biznes planujesz założyć. Otrzymasz ode mnie wtedy darmowe podsumowanie, materiał dotyczący wszystkich dotacji na założenie działalności gospodarczej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. A teraz posłuchaj mnie. Polub materiał i włącz subskrypcję mojego kanału. Nie wiem dlaczego, ale wciąż dziewięćdziesiąt procent osób, które lajkuje i komentuje materiały, jeszcze nie włączyła subskrypcji. Będę Ci wdzięczny za suba. Im więcej takich aktywności, tym więcej darmowych materiałów będę mógł przygotować dla Ciebie i pomóc Ci zdobyć dofinansowanie na start Twojego biznesu. To był Jan Brac, kanał BizPlanner. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!